Również doskonałym dodatkiem są makuchy roślin oleistych. Drobno zmielone oleiste rośliny sprowadzają dodatkową dozę tłuszczu do miksu. Świetny zapach tych właśnie oleistych roślin. Warto taki składnik wyprażyć. Wtedy Robin Red. Dodatek, który może w Polsce nie jest do końca znany, rozumiany, ale bardzo świetny dodatek do kulek, zwłaszcza w połączeniu z mączkami rybnymi. Doza do 10% jest dozą wręcz optymalną i konieczną. 30% miksu stanowi mąka kukurydziana. Składniki musimy odważać dokładnie, więc używajmy wagi. Dzięki temu, że zastosujemy BPS, suszenie ograniczamy do 1-2 godziny, a po 6 godzinach w dobrych, przewiewnych warunkach kuleczki są już całkowicie suche. Sam proces parowania jest bardzo prosty, urządzenie robi całą robotę za nas. Natomiast bardzo częstym pytaniem jest, jak długo parować kulki. W naszej ofercie również znajdzie się Amino Plus. Jest to płynny dodatek do miksów, ale również można go wykorzystać, by jeszcze zewnętrznie uatrakcyjnić kulki. Do pojemniczka wrzucamy małże. One są bardzo miękkie, więc wystarczy je rozkruszyć w palcach i z nich już się robi jednolita masa praktycznie. Pada deszcz, świeci słońce na przemian, więc są bardzo zmienne warunki, bardzo trudne warunki do połowu. Zestawy mamy wywiezione, położyliśmy je troszeczkę głębiej na